Bolesław Strzemiński, trener Prochu Pionki. Po raz pierwszy mamy okazję rozmawiać, dlatego tak zacznę, trenerze, nietypowo, bo byłem przez chwilę na pierwszej trenera odprawie i trener użył stwierdzenia do piłkarzy w pierwszej rozmowie, że z trenera Strzemińskiego taki trochę archeotrener, czyli mam rozumieć, że jak ktoś mówi, że Strzemiński to stara szkoła, to trener się obraża, czy uśmiecha pod nosem i myśli, że najważniejszy jest cel, a nie metody?
No, uśmiecham się, bo trzeba łączyć i to, co było kiedyś, i to, co jest teraz współczesne w piłce nożnej. I myślę, że to połączenie to w sumie jest dobre, bo jakby powiemy, że wszystko to, co kiedyś jest B, no to chyba tak nie jest do końca.
Tyle o historii, teraz już o teraźniejszości. Był też taki trener, który mówił, że tu nie ma co trenować, trzeba dzwonić, w domyśle o nowych piłkarzy. A jak jest w Prochu Pionki? Ważniejsze będzie to, kto do nas zimą trafi, czy ważniejsze będzie to, co wypracujemy, czy jedno i drugie powinno się zgrać? Czy jednak tu trzeba świeżej krwi, trzeba nowej krwi?
No ja wychodzę z takiego założenia, że no szatnię co jakiś czas trzeba troszeczkę zmieniać. Nie myślę o ścianach, tylko myślę o ludziach. Na pewno żadnych wielkich ruchów nie będzie, bo ci chłopcy, tak uważam, nie wiem, czy zmienię zdanie, czy nie, na dzień dzisiejszy tak uważam, że potrafią grać w piłkę. Na pewno niektórzy rozstali się już z nami, bo tutaj mam na myśli Ząbkowskiego, Nowocienia, Tomek Bartosiak się jeszcze nie może określić, czekamy na niego, jeszcze w tym tygodniu go nie będzie. Więc wydaje mi się, że na pewno dobrze by było, żebyśmy pozyskali jakiegoś jednego czy dwóch piłkarzy takich doświadczonych, którzy by i zmienili coś w szatni, i zmienili coś na boisku. Natomiast myślę, że ci ludzie, którzy są przy dobrym podejściu, przy dużym zaangażowaniu, przy jakichś korektach, przy jakichś wzmocnieniach, powinni tutaj sobie dać radę i zrobimy wszystko, żeby powalczyć o ten cel, jakim jest utrzymanie. Natomiast mówię, w niektórych meczach będziemy cierpieć, no bo niektóre zespoły są bardzo mocne w tej lidze. Będziemy cierpieć, ale możemy cierpieć i możemy również punkty robić.
To teraz trochę o tych sprawach kadrowych, o nazwiskach, dokładniej mówiąc. Trenuje z nami bramkarz Filip Adamczyk, jest obrońca Filip Lech, skrzydłowy Patryk Wójcik, defensywny piłkarz Kasper Kokosza. Trener jeszcze kogoś ma w zanadrzu, jeszcze o kimś myśli, jeszcze uważa, że coś tu więcej powinno się przydać, bo znamy specyfikę rynku radomskiego, a tym bardziej zimą.
I to, że są ci piłkarze, to nie znaczy się, że oni już będą, bo ja też chcę ich zobaczyć jeszcze w graniu. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę z tego, że okienko transferowe zimowe jest bardzo trudnym okienkiem. I albo możemy pozyskać zawodnika, który gdzieś tam miał kontrakt w trzeciej lidze i kontrakt mu się skończył, albo zawodnika, który ma taki status, że jest dogadany załóżmy z klubem przeciwnym, jest zawodnikiem, tak powiem, wolnym. Więc tutaj, żeby jakieś takie ruchy robić dosyć mocne, no to tak jak powiedziałem wcześniej, każdy klub w tej chwili to żąda pieniędzy, bo jest to okienko, gdzie klub nie musi puścić zawodnika, więc na pewno jest to utrudnione. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, liczę na zaangażowanie piłkarzy, jest fajna grupa, ta, która awansowała. Może przy pewnych korektach, przy pewnych zmianach, może nawet i na pozycjach, może zrobimy wszystko, żeby ten zespół utrzymać i żeby wszyscy mieli satysfakcję z tego, że dalej gramy w czwartej lidze.
Ostatnie pytanko. Sytuacja Prochu w tabeli jest znana. Wiemy, ile mamy punktów, wiemy, o co będziemy grali. Dlatego zapytam w takich przygotowaniach zimowych dla drużyny będącej w sytuacji Prochu, będącej beniaminkiem, jakie aspekty są najważniejsze, na co trzeba się na wiosnę przygotować? Czy to jest stały fragment gry, czy gra na kontrę? Co jest tam będzie najważniejsze w tej rundzie wiosennej, kiedy tych punktów trzeba trochę zdobyć i wiemy z kim i wiemy kiedy, tak? I tylko musimy wiedzieć jeszcze jak. No.
No wszystko jest ważne w piłce. I przygotowanie motoryczne, i taktyka, i technika, i stałe fragmenty gry. No wszystko jest istotne. Żeby zespół dobrze funkcjonował, to zespół sobie musi umieć znaleźć rozwiązanie na boisku w danych sytuacjach, dobrze grać w defensywie, potrafić przejść z defensywy do akcji ofensywnych. Także tutaj nie mogę powiedzieć, załóżmy, postawimy nacisk na to, czy na to, czy na to. Nacisk będziemy kłaść na te wszystkie rzeczy, żeby zespół dobrze funkcjonował.
Dziękuję bardzo.
Chodź, chodź!